No dzień dobry, witam wszystkich subskrybentów, akwarystów. Dawno nie było żadnej wrzutki. Wiem, że czekaliście, także no, wznawiam cykl. Tutaj pominąłem jedną rzecz, zrobiłem restart akwarium. Wypłukałem cały żwir. Trochę roślinek odpadło. No jest to 30 dzień po zalaniu. No i doszły nowe zwierzaczki, paletki, sztuk 6. Będę je na wodzie kranowej trzymał, bez żadnych jakichś tam specjalnych rzeczy. No jedyne co to te karmienie, no to będę karmił sercami indyczymi. No i zobaczymy, jak one się będą trzymać. Zawsze to było takie moje marzenie, te paletki, no i mam. No 30 dzień, tutaj nie widzę jakichś skoków NO3. Roślinki rosną. Czekam, aż ten po prawej stronie lotos odbije. Podłoże jałowe, bez nawożenia. Taki low-tech. Paletki mają obecnie 3 miesiące. Także to są takie maluszki. No to w wodzie co pływa to są bąbelki powietrza, bo natleniam ostro, żeby bakterie się rozwijały w akwarium. Dziękuję za uwagę i będę następne update'ciki puszczał częściej. Pozdrawiam.